Dzień dobry. Witam wszystkich na spotkaniu informacyjnym poświęconym programowi Rok z higieną Velvet. Zanim zaczniemy dzisiejszą prezentację, którą dla Państwa przygotowaliśmy, zachęcamy do wpisywania w komentarzach pytań dotyczących programu. Nasz zespół będzie na bieżąco Państwu odpowiadać. A teraz zapraszam do prezentacji. Rok z higieną Velvet. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić założenia i cele programu, opowiedzieć, dla kogo jest program, opowiedzieć również o materiałach edukacyjnych, które razem z marką Velvet specjalnie dla Państwa przygotowaliśmy. Celem programu edukacyjnego Rok z higieną Velvet – Higiena dla mnie i dla planety jest propagowanie wiedzy z zakresu higieny osobistej, ale z dodatkowym podkreśleniem elementów związanych z ekologią. I w obecnej edycji akcji Zdrowo i Sportowo jest to nowość. Takich zagadnień do tej pory nie poruszaliśmy. Założeniem programu jest to, aby otrzymywali Państwo od nas systematycznie i cyklicznie wiedzę oraz materiały edukacyjne przez cały rok szkolny, bo program Rok z higieną Velvet trwa tak samo długo jak akcja Zdrowo i Sportowo, ponieważ program jest tylko wydzieloną częścią akcji. Materiały edukacyjne będą podzielone na kilka grup rodzajowych. Będą scenariusze zajęć z dziećmi, będą materiały typu plakaty, infografiki. Także to wszystko będzie, już jest wyszczególnione na stronie akcji. W ramach programu przygotowaliśmy materiały, które mogą Państwo wykorzystać we własnym zakresie, ale również będą webinary, szkolenia, zajęcia online dla dzieci, spotkania ze specjalistami. Na te wszystkie dodatkowe wydarzenia będziemy Państwa zapraszać i będziemy informować we wszystkich kanałach komunikacji. Program edukacyjny Rok z higieną Velvet, tak jak przed chwilką wspomniałam, jest wydzieloną częścią akcji Zdrowo i Sportowo. Dlatego może być realizowany odrębnie od materiałów, które są związane z główną akcją.
Ważne pytanie. Dla kogo i do kogo skierowany jest program Rok z higieną Velvet? Przede wszystkim jest on skierowany do nauczycieli edukacji przedszkolnej oraz wczesnoszkolnej. I z myślą o nauczycielach przygotowaliśmy materiały pozwalające realizować zajęcia w grupie, w grupie przedszkolnej albo w klasie. Zachęcamy do korzystania z materiałów podczas zajęć, ale również, podobnie jak z akcją Zdrowo i Sportowo, zachęcamy do korzystania z materiałów podczas komunikacji z rodzicami. Ponieważ program Rok z higieną Velvet jest częścią akcji Zdrowo i Sportowo, dołączenie do programu jest bardzo proste. Ale najpierw mm, mam takie pytanie do Państwa. Czy jesteście już zarejestrowani w akcji Zdrowo i Sportowo? Jeśli tak, jeśli jesteście już uczestnikami akcji, to wszystkie materiały edukacyjne związane z programem Velvet będą Państwo mieli również automatycznie dostępne, więc nie jest wymagana, nie jest konieczna dodatkowa rejestracja. Jeśli jednak nie zarejestrowaliście się jeszcze do akcji Zdrowo i Sportowo, to zapraszamy i zachęcamy, bo właśnie poprzez przystąpienie do akcji mogą Państwo skorzystać z programu Rok z higieną Velvet. Należy wejść na stronę akcji Zdrowo i Sportowo, wypełnić formularz zgłoszeniowy, podać nazwę placówki, w której Państwo pracujecie oraz dane kontaktowe, między innymi adres mailowy. I tutaj jest bardzo taka ważna sprawa. Proszę zwrócić uwagę na poprawność wpisywanych danych, na poprawność wpisanego adresu mailowego, bo później na ten adres mailowy będą do Państwa wysyłane newslettery, a pod koniec edycji akcji również certyfikat. Już po wypełnieniu formularza zgłoszeniowego prosimy o sprawdzenie maila i potwierdzenie rejestracji. No a później, później już pozostaje tylko korzystanie z dostępnych materiałów edukacyjnych, branie udziału w wydarzeniach czy w konkursach. Teraz kilka słów o materiałach edukacyjnych.
Program Rok z higieną Velvet, podobnie jak akcja Zdrowo i Sportowo, jest tak zaprojektowany i przygotowywany, aby dostarczyć nauczycielom gotowe propozycje i rozwiązania. Ale nigdy nie narzucamy, nie ma żadnego obowiązku ich ścisłego realizowania. Czyli są to tylko nasze propozycje, a nie żaden taki narzucony z góry plan. Pozostawiamy to Państwa decyzji, które materiały, ale również kiedy dane materiały wykorzystać w czasie zajęć z dziećmi. Wszystkie materiały edukacyjne są na stronie akcji. Również materiały edukacyjne dotyczące programu Rok z higieną Velvet. Możecie pobrać je w dowolnej chwili. Lista materiałów będzie sukcesywnie rozbudowywana i uzupełniana. A o nowych materiałach lub proponowanych terminach, kiedy możecie z nich skorzystać, będziemy przypominać. Przede wszystkim w kalendarzu wydarzeń, który przygotowujemy co miesiąc na kolejny miesiąc. Będziemy również przypominać i informować na stronie akcji Zdrowo i Sportowo na Facebooku, w aktualnościach na stronie internetowej akcji, a także w newsletterach. Tutaj takie przypomnienie, gdzie możecie się z nami skomunikować, gdzie możecie sprawdzić wszelkie informacje o różnych aktywnościach czy wydarzeniach. Przede wszystkim zapraszamy na naszą stronę internetową zdrowo i sportowo kropka edu kropka p l. Zapraszamy też na Facebooka, gdzie utworzone zostały dwie grupy. Jedna związana typowo z akcją Zdrowo i Sportowo, ale mamy również drugą grupę, która związana jest z programem Rok z higieną Velvet. Jesteśmy również obecni na Instagramie i oczywiście cotygodniowo możemy witać się z Państwem, jeśli tak mogę powiedzieć, poprzez newsletter. Jakie będą scenariusze, jakie będą materiały zajęć w programie Velvet? Przede wszystkim będą to konspekty zajęć związane z higieną dla planety. Będą to nowe scenariusze poruszające tematykę związaną z ekologią, z planetą, środowiskiem. I podobnie jak do tej pory było w akcji Zdrowo i Sportowo, te scenariusze będą zawierały w sobie Różne informacje dodatkowe, plakaty, infografiki, które możecie wykorzystać w czasie zajęć z dziećmi. Będą tam podpowiedzi dotyczące zajęć sportowych, ruchowych oraz zajęcia plastyczne. Każdy scenariusz jest także wyposażony w film. Film, który został nagrany w przedszkolach, gdzie taki scenariusz był przetestowany. Będą także scenariusze zajęć Higiena dla mnie. Tutaj podobnie jak z, ze scenariuszami zajęć Higiena dla planety. No i nowość, papierowanki Misia Velvetusia. To nowy format przygotowany wspólnie z marką Kids and Art. To są krótkie zadania plastyczne, w których dzieci wykorzystują przybory higieniczne, jednocześnie ucząc się recyklingu. Jeśli chodzi o materiały edukacyjne, oczywiście również będą realizowane w formie szkoleń, webinarów i spotkań ze specjalistami. Będą to cykliczne spotkania, które stanowić będą uzupełnienie wiedzy oraz praktyczne porady z zakresu objętego programem. Podsumowanie. Program Rok z higieną Velvet, higiena dla mnie i dla planety. To przede wszystkim łatwe dla Państwa, łatwo dostępne materiały edukacyjne i łatwe przystąpienie do programu. Tak jak wcześniej wspominałam, jeśli jesteście już w akcji Zdrowo i Sportowo, automatycznie jesteście także w programie Rok z higieną Velvet. Program ten to wykorzystanie wybranych materiałów edukacyjnych dowolnie, czyli to Wy decydujecie, kiedy i w jaki sposób te materiały wykorzystać. Nie wymagamy żadnych sprawozdań. Takim atutem dodatkowym jest certyfikat, który otrzymacie na koniec edycji, czyli no już w przyszłym roku kalendarzowym, ale w obecnym roku szkolnym. Będzie to certyfikat dla uczestnika programu oraz placówki. Zachęcamy Państwa do pobrania ze strony akcji Zdrowo i Sportowo plakatu programu Rok z higieną Velvet i pochwalenia się, że Wasza placówka bierze udział w takim programie.
Bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. Zachęcam do skorzystania z programu, jak i również z samej akcji Zdrowo i Sportowo. Tych, którzy jeszcze z nami nie są, którzy się nie zdążyli zapisać, przypominam, że dołączyć do akcji Zdrowo i Sportowo możecie w każdej chwili. Materiały edukacyjne na Was czekają. A ja dziękuję za uwagę i dziękuję, do zobaczenia.